Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z drogi do Gargantuan Peta. Tak, jest to drugi odcinek z tej serii, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co dostałem w mailboxie od moich kochanych widzów, bo naprawdę jest grubo. No i postaramy się wszystko, co do tej pory zarobiliśmy, zainwestować w jakieś dobre, fajne pety, a może titaniki. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tej łapki w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I tak jak mówiłem, widzowie, pierwszy odcinek podałem wam mój nick do mailboxa i co wyście zrobili, ja jestem w totalnym szoku. Serdecznie wszystkim osobom tutaj bardzo dziękuję. A czemu dziękuję? Zaraz się dowiecie, patrzcie, ile jest tu mailboxów. Chcę tylko powiedzieć, że to nie są wszystkie mailboxy, ponieważ dostałem również dużo mailboxów typu 1 milion gemów, 2 miliony gemów. Bardzo tym osobom wszystkim dziękuję, ale no zatrzymałem jakby mailboxy 10M+ z racji tego, że wszystkich na odcinku bym tu nie pokazał, no nie ma szans. Bo niektórzy wysyłali na przykład, nie wiem, 10 giftów takich i tak dalej, co nie? Więc ciężko byłoby wszystkie tutaj mailboxy pokazać. Ale tym, co coś dołożyli się, bardzo dziękuję z całego serduszka. No i dobra, zanim jeszcze zajrzymy do mailboxa, wejdźmy sobie w wymiany, bo tutaj też dostałem fajne rzeczy, mianowicie Bezorzy, tak o, dał nam, nie wiem, z kilkadziesiąt huge'y, Boss Chest Mimika i jeszcze takie itemasy, czyli nie wiem, ponad bilion rapu, bardzo ci za to dziękuję. Datsik dał mi tutaj 4 huge, no i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o trady. Wszystko znajduje się w mailboxie, więc widzowie, dzisiaj tak bardziej przegląd mailboxa. Drugi odcinek serii i przegląd mailboxa, naprawdę potężnie pomogliście mi. A jakbyście pytali, ile dostałem za tej temy ostatnio, co wystawiałem na stencie, no 5 bilionów gemów prawie mamy już, 5 bilionów. Po jednym odcinku, w dzisiejszym odcinku chyba dyszkę dobijemy. No i dobra, Jastrząb, pozdrawiam serdecznie, dziękuję za Charmstone'iki, będę tutaj pokazywał. Marcel, dziękuję za Night Terror Cata, oczywiście Huge Peta. Cronix, Huge Hellrock, bardzo dziękuję. Edwin, Huge, patrzcie widzowie, ile tych huge tutaj jest, ja jestem w totalnym szoku. Tutaj normalnie WFCMF, daje mi takiego ekskluzywa, bardzo dziękuję, panie kolego. Play Pokémon daje mi 12 milionów, przydadzą mi się gemy, bardziej niż huge pety, bardzo dziękuję. Będę starał się wam wszystkie pokazać mailbox, ale troszkę to może zająć, więc zaczarowany, bardzo dziękuję. Tymonowski, pozdro. IGST, pozdro. Mateusz dał mi Gargantuan Gifta w ogóle. Krzywa tutaj 15 milionów, dziękuję serdecznie. Tak, wiecie, no wiem, że na odcinku wszystkich giftów się tak nie powinno pokazywać, bo trochę to zejdzie, ale no ja tu chcę wyróżnić te osoby, no naprawdę chłopaki tutaj i dziewczyny no dołożyły nieźle. Fortnite gówno, ciekawy nick masz, byku, ale dzięki za 10 milionów. Robercik, bardzo dziękuję za taki prezent noworoczny człowieku, on jest potężnie drogi, jak widzę. Willy, 15 milionów, bardzo dziękuję. Kevinek, what the... co? 2015 Pet Surge. Nie no, to jest to, co kocham na głównym koncie, bo je zbieram, także na główne konto akurat Pet Surge prześlę. Mam nadzieję, że nie będziesz zły. Dziękuję serdecznie.
Tu Mateusz jeszcze dokłada piękne huge'iki, Robercik 4, nie, przepraszam, 2 Gargantuan gifty. Marcepan huge pet, DHJ huge pet, Kapsel huge pet, tutaj nawet drugi. Marcepan jeszcze jednego dokłada, patrzcie sami widzowie, ile tego jest, ja jestem w totalnym szoku, zaraz zobaczymy, ile tego łącznie jest. Dla ciebie pozdrów Aurela, pozdrawiam serdecznie, dziękuję za Rainbow Huge'ika. Sil daje takiego huge'ika, Antek 19 milionów gemów, Ice Bartuś chyba wysłał dwa gifty, jest to huge i 99 milionów gemów. Bartuś, chłopie, nie szalej tak, dzięki serdecznie. I dalej lecimy. Marcel Huge, Wojan Huge, Fireout Huge'ik. Na dobry rozwój pozdrów na odcinku. Kamil Ostek, pozdrawiam, tak jak was wszystkich zresztą. YouTube, dziękuję. Bombel, tak, Bombel, dziękuję również. Patrzcie, ile tego jest, Natanek. Byle co 500 milionów gemów, widzowie, co jest? 500 milionów gemów, około 20 huge petów, no byle co, jak szaleje, to szaleje, jak zwykle na grubo wlatuje. Bardzo dziękuję, byle co, chłopie, jesteś potężny człowieku, mega sigma. Nie no dobra, z wami to ta seria skończy się już dzisiaj chyba. Dzisiaj kupujemy Gargantuan Peta. Szarak 10 milionów, pozdro stary. Anku Rainbow Huge za 300 milionów, dobra, wy jesteście szaleni, naprawdę. Anku, bardzo dziękuję, Krzysztof, dziękuję. Ciotka, dziękuję serdecznie, grać się znudziła, no Sadek, Sadek, ale dziękuję za huge'iki. Tu od Nexisza jeszcze dostaliśmy dwa huge'iki, potem Szczurek, Lowelek, Toxix, dziękuję za 20 milionów, już kończymy tego mailboxa spokojnie. Wojan, dziękuję serdecznie, Mati, dzięki, Kwiat, pozdrawiam również, nawet dwa razy mi tutaj dał. Mała SP, dziękuję za huge'ika, dostaliśmy jeszcze od Kwiata, Williego, tutaj nie wiem od kogo, ale zaraz zobaczymy, oraz RGFJK, ciężki nick, pozdrawiam was wszystkich serdecznie, a tutaj był Filip. Dobra, 5 minut chyba sprawdzałem tego mailboxa, claimujemy wszystko i patrzcie, ile teraz mi huge dochodzi do ekwipunku, let's go! No nie, no jest potęga, jest potęga, z 40 huge petów chyba dostaliśmy tutaj. Dosłownie 700 milionów gemów. Również wam powiem, że chciałem sobie zrobić tego Titanic Frontmana, ale, czy jest to opłacalne? Właśnie, a propos, jeszcze tutaj zrobiłem na parę huge, właśnie, to sobie zróbmy. Bo i tak tego Titanica nie zrobię, więc zróbmy sobie chociaż parę huge. Dobra, 4 huge, 5 huge mamy. Przydadzą się do składu, zawsze to 150 milionów dodatkowe, może jakiś golden siądzie, uwaga, uwaga, uwaga. Na razie same normalne, normal i tutaj też normal. Dobra, 5 normalnych huge, 150 milionów mamy. Jak to pięknie na czacie w ogóle wygląda. Na pewno nie drowerku zdobywa huge player Foxa. Ale też wam powiem, czemu ja nie chcę takich huge robić. Czekajcie, ile to kosztuje? 315. Nie, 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 to się chyba widzowie nie pyli. To się chyba nie pyli, ja tego nie będę robił. A czemu Titanica nie chcę zrobić? Bo jeżeli dobrze obliczymy, muszę wydać ponad 7 bilionów gemów, a ten Titanic po 7 w ogóle teraz chodzi. A Sela się nawet po 6,5, także tego Titanica widzowie nie inwestuję. Będzie ich pewnie około 2000, w ostatni dzień ludzie się najbardziej odpalą. No chyba że naprawdę, nie wiem. Ludzie zrobią ich maksymalnie 500, 700 do 1000, to wtedy może zrobię tego Titanica, bo tak to, jak będzie ich 2000, on też nie wygląda szałowo, on się nie kręci, nie ma żadnej animacji.
To się w ogóle go nie opłaca, już wolę zainwestować w jakiegoś starego Titanica, który trzyma cenę. No i po prostu snajpić jakieś okazje, widzowie, wiecie, bilion poniżej, na przykład 500 M poniżej Titanica wysnajpić. I tak jest dzisiejszy cel, sprzedać huge i wysnajpić jakiegoś fajnego Titanica. No, nie wiem, czy to się uda na tym odcinku, jak nie na tym, to może na następnym wam się pochwalę, zobaczymy, zobaczymy. Póki co idziemy na Trading Plaza, wystawiać te huge pety piękne. Aktualnie mam 5,6 biliona. O, siema drowerku, ładnego huge'a masz, kupiłbym od ciebie, ale wiesz co? Jesteś bambikiem. Nie będziesz miał Gargantuana, ja będę miał Gargantuana. I pójdźmy sobie tutaj, żeby wystawić wszystko, co mamy. Zobaczymy, ile zarobimy, widzowie. 5,6B, pamiętajcie. No i elegancko huge schodzą jak ciepłe bułeczki. Lekko musiałem obniżyć rap, bo po rapie nikt nie chce kupić, więc leciutko obniżyłem. Przy okazji ja sobie troszkę nafarmiłem, jak widzicie, klucze, więc możemy sobie je przekombinować. Tylko widzicie, jak kupują bez przerwy, nawet nie mam kiedy ich przekombinować. Dobra, techowych 1000 sobie wbiłem elegancko. Wiem, że powinno się pojedynczo, ale za długo to trwa, widzowie, także pojedynczo nie ma co. Pyk, przerabiamy, przerabiamy, zawsze parę milionów wpadnie. W ogóle w tych itemach ile ja mam milionów, patrzcie to. Tutaj 30 milionów się wyfarmiło. No i elegancko, sprzedajemy to po 17 koła, żeby się ludzie, widzowie, rzucili na to. Może jakimś cudem ktoś będzie potrzebował. Tu te klucze wiem, że schodzą powyżej rapu, ale wystawię za 19 koła, bo potrzebuję pilnie gemów. Void klucze 53 koła, 47 koła, widzowie, piękne ceny, prawda? Piękne ceny. Chyba każdy się skusi. Te cześciki możemy sprzedać za 34 koła. Myślę, że taka dobra cena. No i wszystko schodzi elegancko. Patrzcie, jak to wszystko ładnie schodzi z tego stanowiska. I przy okazji spotkałem widzów na Trading Plazie, także pozdrawiam tutaj serdecznie Mart, Cyborg, Kuzyn oraz jestem kimś fajnym. Pozdrawiam serdecznie, chłopaki. Dzięki za kupowanie huge również, pozdro. A ja dalej wystawiam, widzowie, a ja dalej wystawiam. Jak się wszystko sprzeda, chyba poszukamy Titanica, tego frontmana, bo powiem wam szczerze, wiem, że da się upolować okazję i kupić go na przykład za 6B. Jakbym go za 6B kupił, to ja bym był zadowolony, szczerze mówiąc. Bo myślę, że 2000 tych Titaników nie będzie, bo mamy teraz środek, ja to nagrywam, wam to pewnie ten odcinek później wychodzi. Tylko wiecie, no ja chcę go nagrać trochę wcześniej, może jakąś okazję wypoluję i jakoś fajnie to zmontować. Gorzej będzie, tylko jak okazji żadnej nie wypoluję, no to trudno się mówi. Dobra, widzowie, robię bardzo ryzykowną próbę. Kupuję Golden Titanic Frontmana za 7 bilionów gemów, rap 11,5, ale realnie, widzowie, on dostaje owki typu 8B, więc jest to ryzykowny trade. Zobaczymy, czy w mojej serii się opłaci. Pierwszego Titanica oficjalnie kupiłem do naszej serii. Tak się oto on prezentuje. Rap 11,5 biliona gemów, chcę tylko powiedzieć. Tylko no, to jest bakowany troszeczkę rap, on jest zdecydowanie mniejszy. Przy okazji dogrywam to wieczorem, czyli parę godzin po tym, jak odbierałem mailboxa i doszło jeszcze parę mailboxów, więc zobaczmy sobie. Alan, dziękuję za huge'ika, przyjacielu, nawet dwa huge'iki, w sumie nie huge'iki, jeden huge gemy, bardzo dziękuję, przyjacielu. Na serię bardzo dziękuję Dawik za takiego ekskluzywa. Artur dokłada nam huge liska, Krzychu daje ekskluzywa, pozdrawiam serdecznie. Micha huge peta, bardzo dziękuję. Klasycznie byle co, jest szalony, tylko tyle powiem, znowu dokłada nam 500 milionów gemów, widzowie, 500 milionów gemów, czajcie to.
No i Adi również jest szalony, też dał 500 milionów, a tak dokładnie ładnego tutaj huge'a eventowego, tyle wartego. Także wszystkich tutaj z mailboxa również pozdrawiam i bardzo dziękuję. I teraz, widzowie, jest najgorszy dylemat, bo ja nie wiem, co chcę zrobić. Czy ja chcę sprzedać tego Titanica za powiedzmy 8,5B 9 próbować dostać, czy poczekać na koniec eventu? Mamy środę wieczór, dokładnie czwartek w sumie, po północy już jest. I nie wiem, został jeszcze cały czwartek, piątek i sobota. Ten rap może spaść, ale czy będę na minus tego Titanica? Raczej poniżej 7B to on nie spadnie, więc raczej tutaj jesteśmy na 0 i tak i tak. Ale dobra, no i tak jak mam czas teraz, to poszukam sobie parę ofert za niego. Może dostaniemy jakieś 8,5-9 bilionów. I powiem wam, że lekko wtopiłem gemy. Niedużo, miejmy taką nadzieję, ponieważ tego Titanica na luzie w tym momencie da się zrobić za 6,8 biliona gemów. Obecnie niby nie jestem strasznie na minus, no bo faktycznie ludzie wystawiają za 7B, tylko jest, przypominam, czwartek, godzina pierwsza w nocy. Mam jeszcze cały czwartek, piątek i sobotę. Jak ten Titanic będzie poniżej 7 bilionów, widzowie, to jest kiepsko, jest kiepsko. A minimalnie może kosztować 6B, więc minus 1 bilion mogę być maksymalnie straty. Jeszcze wam się pochwalę, że prawie kupiłem tego Titanic Googly Blubfisha, tylko no, jakby to powiedzieć, zwarzywiłem. Nie będę mówił, co zrobiłem, ale po prostu zwarzywiłem. Więc troszeczkę smutno. No ale trudno, no. Kupiłem pierwszego Titanica, ja jeszcze próbuję go wytradować, może się uda. Ale póki co to na tyle, widzowie. Drugi odcinek serii do Gargantuana. Obecnie mamy tego Titanica, mamy takiego huge'a, którego później sprzedam za 450 milionów i 1,34B wartości tutaj w gemach. Czyli łącznie prawie 9 bilionów gemów. Jest dobrze jak na dwa odcinki moim zdaniem. Zrobiłbym jeszcze jakiś konkurs, aczkolwiek nie wiem, co mam na głównym koncie, także widzowie, jeżeli chcecie wygrać cokolwiek, napiszcie ważnik w komentarzu. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody poleciały do was mailboxem. A póki co to na tyle. Dzięki jeszcze raz wszystkim za oglądanie i do następnego odcinka z tej serii. Siemanu!